Silent L. Nieme L. Salmon, salmon. Łosoś. Calm, calm. Spokojny. Stalker, stalker. Prześladowca. Folks, folks. Ludzie. Half, half. Połowa. Lub w wersji brytyjskiej half, half. Jak wypowiesz to słowo? Łosoś? Salmon, salmon. Spokojny? Calm, calm. Prześladowca? Stalker, stalker. Ludzie? Folks, folks. Połowa? Half, half. Lub w wersji brytyjskiej half, half. Co to za wyraz? Salmon. Łosoś. Calm. Spokojny. Stalker. Prześladowca. Folks. Ludzie. Half. Lub w wersji brytyjskiej half. Połowa. Zatem w prezentowanych tutaj wyrazach nie wymawiamy litery L.